Mamy taką małą na, na początek niespodziankę. Zanim oficjalnie rozpoczniemy, najpierw siedem minut film.
Radzyńskie Spotkania z Podróżnikami to oddolna inicjatywa, która od dwa tysiące dwunastego roku stała się ważną cykliczną imprezą, zapewniając sobie poczesne miejsce w kulturalno-towarzyskim życiu Radzynia Podlaskiego. Ich pomysłodawcą jest Robert Mazurek, który początkowo przy tworzeniu cyklu współpracował z Radzyńskim Stowarzyszeniem Inicjatyw Lokalnych i Szkolnym Kołem Krajoznawczo-Turystycznym P T T K przy pierwszym L O w Radzyniu Podlaskim, a od dwa tysiące piętnastego roku organizowany jest on jako wspólna inicjatywa Radzyńskiego Ośrodka Kultury i działającego przy nim Radzyńskiego Stowarzyszenia Podróżnik. Dlaczego mieszkańcy Radzynia Podlaskiego, powiatu radzyńskiego i województwa lubelskiego pokochali radzyńskie spotkania z podróżnikami? I to w dobie, gdy można usiąść przed telewizorem czy komputerem i w ten sposób przenieść się w dowolny zakątek świata? Odpowiedź jest bardzo prosta. Każda edycja cyklu to gwarancja ciekawego tematu, barwnej opowieści oraz spotkania z nietuzinkową osobowością podróżnika. I oczywiście zdobycia szerokiej wiedzy o dalekich, egzotycznych lub też tajemniczych miejscach, odległych nie tylko geograficznie, ale również kulturowo. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego odbyło się czterdzieści edycji radzyńskich spotkań z podróżnikami. Za każdym razem relacje z wypraw to nie tylko pasjonujące, czasem mrożące krew w żyłach, czasem wzruszające, a także pełne humoru opowieści, ale również pokazy slajdów, czasem przywiezionych z szerokiego świata pamiątek, projekcje filmów, wystawy fotograficzne, rozmowy online, warsztaty podróżnicze, koncerty czy niezapomniany afrykański tydzień w Radzyniu Podlaskim. Radzyńskie spotkania z podróżnikami charakteryzuje swoiste sprzężenie zwrotne. Odwiedzający miasto podróżnicy opowiadają radzynianom o świecie, a później Polakom o Radzyniu Podlaskim. Do tej pory wspominają oni i ciepłe przyjęcie, i wielkie zainteresowanie ich spotkaniami, a także fascynujące zabytki Radzynia.
Jeden z gości, Stefan Czernecki, jako autor reportaży podróżniczych za siódmą górą emitowanych w T V P Republika, powrócił do Radzynia, by zrealizować o naszym mieście nie jeden, ale cały cykl programów, które dały nam ogólnopolską darmową promocję. Rozmowy z Martyną Wojciechowską wprawdzie dotychczas nie doprowadziły do ustalenia terminu jej wizyty w naszym mieście, głównie z powodów osobistych podróżniczki data była wielokrotnie przesuwana, ale zainteresowały ją naszym miastem, dzięki czemu Pałac Potockich znalazł się na liście kandydatów, a potem zwyciężył w plebiscycie na siedem nowych cudów Polski ogłoszonym przez National Geographic Traveler, którego Martyna Wojciechowska jeszcze do niedawna była redaktor naczelną. W dwa tysiące piętnastym roku wiele mediów ogólnopolskich informowało o tym fakcie. Na zdjęciach Romualda Koperskiego, płynącego samotnie przez Atlantyk, widzimy podróżnika z serami ze Spomleku. To także efekt wizyty w naszym mieście. Tomek Michniewicz prezentował Radzyń na antenie Radia Z w swojej audycji W drogę, a Weronika Mliczewska napisała scenariusz programu Zakochaj się w Polsce, którego dwieście dwudziesty pierwszy odcinek poświęcony został naszemu miastu i był już wielokrotnie emitowany w T V P jeden i T V P Polonia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Elżbieta Dzikowska otrzymała tytuł honorowego obywatela powiatu radzyńskiego. Stałą pamiątką radzyńskich spotkań z podróżnikami i dodatkową atrakcją turystyczną Radzynia Podlaskiego stał się Skwer Podróżników. Dzięki przychylności władz miasta z burmistrzem Jerzym Rębkiem na czele od dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku globtroterzy odsłaniają tam swoje tabliczki. Każdorazowo mają one kształt łapy niedźwiedzia, motyw nawiązujący do herbu miasta, w którą wpisane jest imię i nazwisko podróżnika. W ten sposób niedźwiedź symbolicznie wędruje po skwerze. Odwiedzający Radzyń turyści bardzo się interesują tabliczkami, bo zazwyczaj znajdują się nazwiska osób tam uwiecznionych. Inauguracji skweru podróżników dokonał Aleksander Doba, pierwszy człowiek na świecie, który trzykrotnie przepłynął kajakiem Ocean Atlantycki, wykorzystując do tego wyłącznie siłę własnych mięśni. Od tamtego czasu na skwerze swoje tabliczki odsłonili Artur Orzech, Romuald Koperski, Elżbieta Dzikowska wspólną z Tony Halikiem, Nela Mała Reporterka, Arkady Paweł Fidler wspólną ze swoim dziadkiem Arkadym Fidlerem i ojcem Arkadym Radosławem Fidlerem, Marek Kamiński, Jacek Pałkiewicz, Tomek Michniewicz, Piotr Pustelnik, Marek Fidler, Szymon Radzimierski, Marek Niedźwiecki, Aleksandra i Karol Lewandowscy, Robert Makłowicz, Jakub Porada, Michał Woroch, Krzysztof Wielicki oraz Krzysztof Baranowski.
Skwer Podróżników oraz Radzyńskie Spotkania z Podróżnikami wielokrotnie były tematem różnych programów telewizyjnych, między innymi Poranek między Wisłą i Bugiem, T V P trzy Lublin czy Panorama Lubelska. W dwa tysiące dziewiętnastym roku redaktor Krzysztof Kot w Twoje Miasto w R M F F M na żywo z Radzynia przybliżał ideę skweru. Podobnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Aneta Dyrla w programie Odkryj Regiony, który jest emitowany przez oddziały T V P w Rzeszowie, Krakowie, Lublinie i Kielcach, prosto z placu zaprasza do Radzynia Podlaskiego. Aktor Tomasz Bednarek we wspomnianym już programie T V P jeden Zakochaj się w Polsce spacerował po skwerze i mówił o idei spotkań. To wszystko potwierdza fakt, że Skwer Podróżników stał się nową atrakcją turystyczną Radzynia nie tylko na skalę województwa, ale i całego kraju. Z okazji jubileuszu pięciolecia radzyńskich spotkań z podróżnikami w Galerii Oranżeria Radzyńskiego Ośrodka Kultury odbył się wernisaż karykatur podróżników autorstwa Przemysława Krupskiego. Inicjatywa doczekała się kontynuacji podczas jubileuszu dziesięciolecia, tym razem w Galerii na Płocie, ogrodzenie stadionu miejskiego na wysokości ścieżki rowerowej Bulwar nad Białką oraz w Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika w Toruniu. Radzyńskie spotkania z podróżnikami dokumentowane są w Radzyńskim Roczniku Humanistycznym. Ponadto obecne są w książce Anny Wasak Radzyń Podlaski – Wielka historia małego miasta, albumie fotograficznym Antoniny Bożym Rotari i Tomasza Młynarczyka Radzyń Podlaski – Nowy jest piękny, a stary pełen tajemnic oraz w przewodniku turystycznym Roberta Mazurka Spacerkiem po Radzyniu Podlaskim. Cyklowi poświęcone zostały też książki Radzyń Podlaski miejscem światowych spotkań oraz Radzyń Podlaski na podróżniczym szlaku, które zawierają wywiady ze wszystkimi gośćmi radzyńskich spotkań z podróżnikami. Przez ostatnich dziesięć lat Radzyń Podlaski stał się miejscem światowych spotkań. Śmiało można też powiedzieć, że zbiegło się u nas wiele podróżniczych szlaków.
Witam bardzo serdecznie Państwa, szczególnie naszych miłych gości, którzy przyjechali z tak daleka, z Radzynia Podlaskiego. Jest to silna grupa, ale są również nasi stali bywalcy, są mieszkańcy Torunia, którzy też przybyli, żeby razem z nami otworzyć tę ciekawą wystawę. Ale zanim rozpoczniemy, chciałabym serdecznie powitać kilka, kilku panów. Jest to pan przewodniczący Rady Miasta Radzynia Podlaskiego, pan Adam Adamski.
Prezes Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Radzyniu Podlaskim, pan Jerzy Woźniak. Wiem, że tutaj pan przyczynił się też do powstania tej wystawy. No i człowiek, bez którego tej wystawy by nie było, dyrektor Radzyńskiego Ośrodka Kultury, pan Robert Mazurek, który, no, chylę czoła. Proszę Państwa, jestem pod wrażeniem. Muzeum Podróżników powstało w dwa tysiące trzecim roku i też mamy spotkania z podróżnikami od tego czasu, więc no, też już dwadzieścia lat, dobrze liczę? Niemalże, ale takich osiągów to nie mamy, muszę przyznać. Wiele tych twarzy, które mamy tutaj, również gościliśmy tych osób u nas w, w muzeum, ale, ale tutaj Państwo nas przebijacie niesamowicie. No my oczywiście mamy też jakieś jeszcze inne działania, które, które nas tutaj też absorbują, ale to, co w Radzyniu się dzieje, naprawdę zasługuje na chapeau bas. Naprawdę jest to nieprawdopodobne, żeby takie małe miasto tyle robiło dla promocji podróżnictwa, do promocji tej pasji podróżowania. I to prawda, że dzisiaj każdy z nas może wejść sobie na YouTube, włączyć telewizor i tak jak mówię, a po co mi jechać do Peru, włączę sobie na tym dużym telebimie i sobie pooglądam, jak tam wygląda w cztery K. No ale to nie jest to, prawda? Podróż to jest wielka, wielka sprawa, a też słuchanie na żywo człowieka, który przeżył różne przygody i, i to, jak on przekazuje nam swoje emocje, to jest zupełnie coś innego, jak czytamy książkę, czy, czy też no, oglądamy to w telewizji. Także myślę, że mimo że świat się zmienia, ta idea kontaktu z żywym człowiekiem jest bardzo ważna i cieszę się, że, że no, była ta, był ten pomysł z pokazania wystawy w Toruniu i cieszę się, że pani Elżbieta zadzwoniła do Torunia, tutaj do mnie, i że udało się znaleźć to miejsce, bo miejsce już było zarezerwowane na inną wystawę w październiku, na wystawę Alebrije z, z, z ambasady Meksyku, ale przekonałam pana ambasadora, że czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci to będzie taki termin, że na pewno nie będzie lepszego i się zgodził. Także dzięki temu udało się na te no, niespełna dwa miesiące gościć Państwa wystawę. Także oddaję już głos panu Robertowi.
Dziękuję bardzo. E, bardzo dziękuję pani dyrektor, pani Magdzie Nierzwickiej za te miłe słowa. E, ale tak naprawdę ta wystawa mogła się odbyć nie dzięki mnie, ale dzięki właśnie kilku osobom, którym w tym momencie chciałbym podziękować. Przede wszystkim mojej małżonce, która tak naprawdę za tym wszystkim stoi, bo to ona, ja już to wielokrotnie mówiłem, na trzydzieste urodziny kupiła mi książkę podróżniczą. Ja do tej pory nie byłem fanem tej literatury, ale tak naprawdę od tego wszystkiego się zaczęło. Gdyby nie ta książka, to nie byłoby Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami i dzisiaj tutaj byśmy nie trafili. Dziękuję swojemu synowi Jakubowi, który tak naprawdę wymyślił ideę skweru podróżników, tą łapę niedźwiedzia. Długo zastanawialiśmy się, jak to zrobić, a on to wszystko wymyślił. Nie byłoby tej wystawy, gdyby nie Przemek Krupski, który jest autorem tych wszystkich karykatur. Przemek ze względów osobistych nie mógł dzisiaj przyjechać, ale wszystkich bardzo serdecznie pozdrawia i dziękuję. Tutaj na ręce pani dyrektor pragnę złożyć podziękowania za możliwość zorganizowania tej wystawy. No i wspomniana Elżbieta Dzikowska, która tak naprawdę umożliwiła nam, otworzyła nam drzwi do Muzeum Podróżników imienia Toniego Halika w Toruniu. Elżbieta bardzo chciała tutaj dzisiaj z nami być, ale ze względów zdrowotnych niestety nie było to możliwe, ale również wszystkich Państwa bardzo serdecznie pozdrawia i życzy miłego pobytu w Toruniu. Szanowni Państwo, ja o radzyńskich spotkaniach z podróżnikami mógłbym mówić naprawdę bardzo dużo. Za każdą z tych karykatur kryje się wiele historii. Myślę, że większość z Państwa je zna. Jak nie, to ja zachęcam do odwiedzenia kanału YouTube Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami. Tam jest większość zarejestrowanych tych wydarzeń. Mamy stronę internetową czy stronę na Facebooku i tam można na bieżąco to wszystko śledzić. Dziękuję również tym wszystkim, którzy przez te dziesięć lat przyczynili się do organizacji cyklu. Tak naprawdę większość z tych osób tutaj jest z nami i cieszę się, że zechcieliście tutaj dzisiaj przybyć i uczestniczyć w tym dla nas bardzo ważnym wydarzeniu, bo to jest naprawdę ogólnopolska promocja Radzynia Podlaskiego tutaj w Toruniu i wiem, że wiele osób, choć dzisiaj nie może być tutaj obecnych, jest zainteresowanych tą wystawą i chce ją zobaczyć. Między innymi wielu z tych podróżników, którzy są tutaj przedstawieni na tych karykaturach. Oni wszyscy dostali zaproszenie z różnych względów. Wiadomo, oni głównie są gdzieś tam w świecie teraz, ale wielu z nich obiecywało wręcz, są bardzo zainteresowani obejrzeniem tej wystawy i chcą tutaj być obecni. Pani dyrektor, My mamy taki zwyczaj, że każdemu podróżnikowi dajemy karykaturę. No, karykatury nie mamy, ale mamy też drugi taki zwyczaj, że e, wręczamy taki pamiątkowy medal Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami. I tutaj ja może zaproszę pana przewodniczącego Rady Miasta Radzyń Podlaski, pana Adama Adamskiego. E, I, i chciałbym, żeby Adam mi tutaj pomógł. Chcielibyśmy wręczyć Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika pamiątkowy medal Radzyńskich, Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami. Niech on przypomina o tym, to, o tym naszym dzisiejszym wydarzeniu. Tutaj, to ja może pomogę, pan przewodniczący wręczy może taki certyfikat.
Żeby jak najwięcej osób ją zobaczyło. I gratuluję.
Tak? To jest certyfikat i tutaj ten medal na pamiątkę i z tyłu sentencja, motto, które charakteryzuje ten nasz cykl.
Bardzo dziękuję.
Pani dyrektor, proszę też przyjąć taki skromny upominek, też związany z radzyńskimi spotkaniami z podróżnikami. Są tu książki, które zawierają wywiady ze wszystkimi podróżnikami, którzy przez te dziesięć lat odwiedzili e, nasze miasto. Bardzo proszę przyjąć. Jeszcze raz dziękuję i, i to. E, ja jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję, zapraszam do, do oglądania tej wystawy i, i życzę wszystkim miłego pobytu w Toruniu.
Życzę miłych wrażeń. Proszę częstować się ciasteczkiem, soczkiem i jak są jakieś pytania, to myślę, że tutaj wszyscy będziemy odpowiadać w miarę możliwości.
A jeszcze pan Mirek Piasko przygotował też taką słodką, dobrą niespodziankę i też tam się można częstować. Zapraszamy.
Marchwiak Podlaski.
Marchwiak Podlaski, tak.
Porwaliśmy się na zdobycie wielkich gór. Herosi z dawnych lat służyli nam za wzór. Przez niebotyczną grań pieliśmy długo się. Nie jeden odpadł tam, znajdując w dole śmierć. Po drodze hulał wiatr i sypał w oczy śnieg. Paraliżował strach, odbierał zmysły lęk, lecz nie ustawał nikt, nawet w godzinie złej. Zaciskał pięści i ze śmiechem wołał hej. Przepięknie jest, i tylko tlenu mniej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej. A prowadziły nas nadzieja, wiara, złość, bo tam na dole zła naprawdę było dość i warto było iść, do góry wciąż się piąć, by sobą wreszcie być, by przestać karki giąć. I w czas wędrówki tej był każdy z nas jak brat, choć nie obyło się bez wiarołomnych zdrad. Lecz nie ustawał nikt, nawet w godzinie złej, zaciskał pięści i ze śmiechem wołał hej. Przepięknie jest i tylko tlenu mniej. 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 Aż po tysiącach prób, przez przeraźliwą biel opłacił się nasz trud. Osiągnęliśmy cel, czuliśmy bicie serc i pod stopami szczyt, gdzie pewne było, że przed nami nie był nikt, lecz nie odezwał się tym razem żaden śmiech, bo wszyscy padli tu, zajadle łapiąc dech. I dziwny jakiś był zwycięstwa słodki smak. Minęło parę chwil, aż ktoś wychrypiał tak. Przepięknie jest i tylko tlenu brak. Przepięknie jest i tylko tlenu brak. Przepięknie jest I tylko tlenu brak. Przepięknie jest. I tylko tlenu brak.
Choć z Radzynia wyjechałem już kilka lat temu, to gdy zobaczyłem w internecie, że taka piękna wystawa z radzyńskim akcentem będzie gościła w Toruniu, to nie zastanawiałem się nawet ani chwili. Ja z Przemkiem przyjaźnię się od wielu lat, znamy się bardzo długo i pomyślałem, że to nie ma takiej opcji, żebym się nie pojawił tutaj w, Tor- w Toruniu, w tym muzeum, na tej wystawie. Przyjechałem i nie zawiodłem się. Dodatkowym zaskoczeniem jest to, że jest tu bardzo silna delegacja z Radzynia, co cieszy, ten lokalny patriotyzm radzyński to, to bardzo ważna rzecz, tak? A lepszej promocji dla naszego miasta, jak taka wystawa w tak pięknym miasto, mieście jak Toruń, to nie można sobie chyba wyobrazić. Bardzo się cieszę, że przyjechałem i myślę, że się nie rozczarują ci, którzy tutaj przyjdą i będą tą wystawę przez najbliższe dwa miesiące e, oglądali. Łukasz Szymański, były redaktor naczelny Wspólnoty Radzyńskiej.